Hej, z tej strony Emilia, zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pokażę Wam rzeczy pochodzące z H M u. Zamówiłam kilka sukienek i dzisiaj będzie filmik typu mierzymy. Właśnie otworzyłam paczkę, ale jeszcze tych rzeczy nie przymierzałam, także jest to również dla mnie nowość i zaskoczenie. Zobaczymy, jak się w tych rzeczach prezentuje. Mam tutaj pięć sukienek, taką właśnie w groszki, to jest chyba kombinezon, o ile się nie mylę. Dwie takie niebieskie i w paseczki. Ceny tych sukienek wcale nie były jakieś super wysokie. Ja jeszcze korzystałam ze zniżki minus dwadzieścia procent, bo chyba coś było na sukienki. Także stwierdziłam, że zobaczymy, pomierzymy. Różne są rozmiary, jest trzydzieści sześć, chyba trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści osiem i czterdzieści. Także zobaczymy, przechodzimy do rzeczy, od której zaczynamy. Może od tej którejś niebieskiej, co? No, taka z takimi guziczkami. Um, nie pamiętam już nawet, jak te sukienki w ogóle wyglądały i jak one się prezentowały na modelkach, ale to też Wam tutaj wstawię, jak na modelce się prezentowało. I tak samo z cenami, gdzieś tu z boczku będziecie mieli, bo też nie pamiętam, jakie były, ale nie były jakieś super drogie, także jeśli chodzi o tą, materiał jest bardzo taki delikatny. Wydaje mi się, że jest to lyocell. Jest to na pewno rozmiar trzydzieści osiem i to jest ta seria z H M u Conscious, czyli taka ta lepsza bawełna. I tutaj jest ta Divided. Mięciutki materiał, taki widzę, że dosyć fajny. I teraz jeszcze zobaczmy, jak to wygląda w kwestii met-, metki. trzydzieści osiem. Prać w trzydziestu stopniach. No to jest taki lyocell, słuchajcie. Mhm. sto procent, czyli e, dosyć fajnie noszony. Bardzo dobry materiał, bardzo fajny skład, jeśli chodzi o wakacje do noszenia. I sukieneczka prezentuje się w ten sposób. Na ramionczkach. I to jest rozmiar trzydzieści osiem. Bardzo ładne guziczki, a z tyłu z kolei wygląda, już pokazuję, wygląda tak. Także tak obiecująco wygląda. Bardzo delikatna, bardzo taka lejąca. E, myślę, że może być, może być hicior, tylko pytanie, czy rozmiar będzie ok. Kochani, tak prezentuje się ta sukienka. Słuchajcie, mam tutaj jeszcze stołeczek, żeby pokazać Wam się, jeśli chodzi o długość. Sukienka jest fantastyczna, jest po prostu przepiękna, ale jest na mnie za mała.
W biuście to to, co się dzieje, to jest jakaś tragedia i nie wiem, czy ta sukienka nie powinna być noszona bez biustonosza, ale ja tak nie noszę sukienek. W ogóle rzadko co tak noszę. Ona jest po prostu za mała. No trzydzieści sześć to nie jest w tej sytuacji dobry rozmiar, chociaż tutaj, tutaj jest jak najbardziej w porządku. Bardzo szkoda, bo mega mi się podoba. Materiał jest niesamowity. Jest po prostu, słuchajcie, też to taka długość jednak okazuje się trochę midi, bo ona jest nieco, takie siedem ósmych, jest nieco za kolano. Kurczę, szkoda strasznie, że ona jest yy, na mnie mała. I nie wiem, jak to by się układało. No bo tutaj zobaczcie, co tu się wydarzyło. No tutaj jest po prostu tragedia jakaś. Także może gdyby była większa, to byłaby przez to lepsza. Chociaż wiecie, no tutaj, no nie, no jest za mała, no co. No ja nie będę tutaj nic główkować. Z tyłu też, no tutaj można by było to poregulować. Chyba że bym to właśnie poregulowała trochę, to może to by lepiej wyglądało. Czekajcie. Zobaczcie, zobaczcie, co mi się udało zrobić. Po prostu rozciągnięciem tym tu z tyłu udało mi się uzyskać fajny wygląd, także ta sukienka zostanie ze mną, bo teraz myślę, że jest ok. No wiadomo, tutaj musiałabym trochę to dopracować, bo tak robiłam to wszystko na szybko, szybko i sama. Ale ktoś, kto wymyśli właśnie to z tyłu, to wielkie brawa, bo naprawdę to dużo daje, bo możemy sobie ścisnąć, możemy sobie tutaj wyregulować, bo ja widziałam, że pod pachą ogólnie też jest ok, że tutaj mi materiał nie odstaje, też za mocno jakby nie obciska, także wydawało mi się, że ten rozmiar będzie na mnie w porządku. I się okazuje, że jest cudownie, jest po prostu rewelacja. Zobaczcie, tak to się prezentuje razem. Bardzo mi się podoba ta sukienka i ta sukienka myślę, że ze mną zostanie. E, czy do trampek, czy do jakichś sandałków, no coś niesamowitego. Bardzo, bardzo mi się ona podoba. Zobaczcie jeszcze tą, tą długość dokładnie. O tak z tyłu wygląda. Jest niesamowicie delikatny, przyjemny materiał, także super, się strasznie cieszę, że właśnie tutaj można to sobie zmienić i ułożyć. To jest rewelacyjne moim zdaniem rozwiązanie. Dajcie znać, co myślicie o niej. Kolejna sukienka też jest w kolorze niebieskim. Ona jest też z bardzo takiego delikatnego, e, bardzo miękkiego materiału. Jest to coś takiego mm, w stylu szmizjerki, tylko bez rękawów. I tak patrzę, że ona jest też dość prześwitująca, bo moją rękę tutaj widać. Nie wiem, czy to na plus, czy to na minus. Wydaje mi się, że bardziej na minus. Ma y, tutaj brak też kołnierzyka. Ma takie tutaj wzorki, widzicie? To jest, co to jest w ogóle? Jakieś domki? Nie wiem, jakieś takie prostokąciki. E, zabudowana tak dosyć, no ale można sobie guziczki odpiąć. Fajne jest to, że ma tutaj taki wmontowany jakby pasek z takim ściągaczem, więc to są bardzo fajne, wygodne rozwiązania, nie powiem, bo już mam taką jedną sukienkę i fajnie to się nosi. Materiał jest delikatny, aczkolwiek patrzę, że jest taka dosyć e, gniotliwa, więc to się okaże, czy będzie fajna. Rozmiar trzydzieści sześć i to jest, słuchajcie, pięćdziesiąt cztery bawełny i czterdzieści sześć wiskozy, więc spoko materiał, natomiast tak jak mówię, wiskoza lubi się też gnieść. Tak się prezentuje ta sukienka na mnie. Tutaj można sobie związać. Jakoś tak powiem Wam szczerze, jak już ją zakładałam, to chyba nie do końca jestem na tak. Nie wiem, chyba wydaje mi się, że jednak ona wygląda tak sobie. Jest troszkę luźniejsza. Można sobie to tutaj e, fajnie związać. Nie wiem, wydaje mi się, że będzie się też gniotła, bo ten materiał jest taki jak piórko. Może to jest fajne, wiecie, w sytuacji, kiedy po prostu chcemy właśnie coś na siebie narzucić i, i tak dalej, ale nie wiem, jakoś ona mnie nie przekonuje. Chyba wydaje mi się, że też niezbyt dobrze w niej wyglądam. Nie jestem sto procent pewna, a ostatnio sobie zdałam sprawę i powiedziałam, że jeśli czegoś nie jestem sto procent pewna, to po prostu tego nie będę trzymać. Więc tak też chyba zrobię, że to ją zwrócę, ale oczywiście dajcie mi znać, co o niej myślicie. Jeśli chodzi o długość, to ona jest taka przed kolano, ja mam metr siedemdziesiąt. Tak się ona prezentuje. Następna sukienka jest taka w paski. Ja nie wiem, czy ktoś z Was nie ma takiej sukienki na lato w paski, bo paski są teraz po prostu mega modne. I ona jest z tych takich troszeczkę midi długości, w których tak średnio może ja się czuję, ale ta akurat mi się spodobała i stwierdziłam, że sobie ją zamówię, zobaczę, może akurat trafię, może akurat będzie fajnie na mnie wyglądała i fajnie się nosiła. Jeśli chodzi o materiał, to w dotyku jest niesamowity, jest, słuchajcie, tak jak len, ale lnem raczej nie jest. Zaraz Wam dokładnie powiem, tutaj przeczytam. Jest to rozmiar trzydzieści sześć i tutaj mamy, a nie, patrzcie, ma, mamy tutaj bawełny osiemdziesiąt osiem i dwanaście lnu. W sumie jest to całkiem dobra informacja, bo len sam sobie jest bardzo gniotliwy, a tutaj jest szansa, że aż tak gnieść się nie będzie, a będzie też przyjemnie się nosił. Guziczki ma, ma też takie teraz, wiecie, w tym sezonie modne. Mm, tutaj z tyłu ma ściągacz, taką gumkę i można sobie regulować na ramionkach tutaj właśnie szlufkami, także spoko, myślę. Nie wiem, czy rozmiar będzie ok, trzydzieści sześć to jest raczej mój rozmiar w H M, ale wiecie, z tą rozmiarówką to jest zupełnie, zupełnie różnie. I ta sukienka, z tego co wiem, nie była jakaś taka super droga, także zobaczymy. Ok, mam na sobie tę sukienkę i słuchajcie, tutaj góra jest ok, trzydzieści sześć jest to dobry rozmiar na mnie, bo tutaj nic mi się nie odznacza i tutaj rzeczywiście czuć, że ten materiał jest taki jakby, że więcej z tego materiału jest cięższy. I ta długość, kurczę, wy tego nie zobaczycie, ale ona jest, to jest takie typowe siedem ósmych, czyli ona jest za Kurczę, jakby to, o, może widzicie, właśnie dokładnie w tym, w tym miejscu jest mniej więcej. Tego materiału mam wrażenie jest trochę za dużo. No ja mówię Wam, nie jestem do końca przekonana do takich sukienek. Wiem, że one są wygodne, że one są fajne, ale ja na przykład bym chciała, żeby ta sukienka miała tego materiału trochę mniej, po prostu, żeby była taka bardziej, e, bardziej w literę A jakby, nie taka mocno tutaj, wiecie, nie wiem, czy to dobrze wygląda, czy nie dobrze. Jeszcze się nad nią zastanowię, bo bardzo mi się ona podoba, ale muszę się po prostu e, zastanowić. Tutaj mam taką gumkę, więc tutaj jeśli chodzi o rozmiar, jest wszystko w porządku. Ona jest o tyle fajna, że tutaj macie dużo luzu, możecie się, wiecie, najeść, nie ma problemu, e, nawet jak macie większy brzuszek, to też jest wszystko w porządku. No muszę się zastanowić, nie wiem. Naprawdę pojęcia nie mam, czy sobie taką sukienkę zostawić, czy nie. A to, co Wam powiedziałam, jak coś nie do końca czuję, to wtedy tego nie zostawiam, więc o ile w tej pierwszej czułam się fantastycznie, tak tutaj muszę się zastanowić. Dajcie mi znać, jak ja w niej wyglądam. Czy fajnie, czy nie. Co byście zrobili na moim miejscu. Kolejny będzie kombinezon i ja już ten kombinezon e, przymierzałam w przymierzalni w rozmiarze trzydzieści sześć i on był na mnie za mały. Potem zamówiłam do domu trzydzieści osiem i okazało się, że był ok, ale moim zdaniem nieco, nieco za bardzo opinający, więc zamówiłam po raz trzeci, słuchajcie, no po raz drugi właściwie, ale trzeci raz mierząc będę miała ten kombinezon u siebie, z tym, że w rozmiarze czterdziestym, ponieważ po prostu wydaje mi się, że jak będzie luźniejszy, to będzie lepszy, ale nie jestem do, do końca pewna. W rozmiarze, tak jak mówię, czterdziestym to jest chyba bawełna, zaraz to sprawdzimy. I on jest taki tutaj, słuchajcie, na krótką nogawkę. Podobał mi się, bo to jest też takie, wiecie, wydaje mi się uniwersalne rozwiązanie. Chociaż patrzę teraz, że to się dosyć gniecie, więc sto procent bawełny. No na pewno wyprasować trzeba, ale lubię w ogóle kombinezony i w tym całkiem nieźle wyglądałam, tylko tak jak mówię, w rozmiarze trzydzieści osiem wydawało mi się, że wyglądam po prostu zbyt tak wyzywająco, więc zamówiłam sobie w rozmiarze czterdziestym, zaraz pokażę, jak w nim wygląda. Jest taki mięciutki, nie jest gruby, także może fajnie się prezentować. Mam już na sobie kombinezon, on się prezentuje tak i wiem, że on jest nieco taki, wiecie, za duży, to widać, że on nie jest dopasowany super, ale o to mi właśnie chodziło, żeby on był nieco luźniejszy, bo ten rozmiar trzydzieści osiem po prostu był taki bardzo dopasowany, więc on ma tutaj dosyć duży ten dekolt, bo tak to, to ten guzik się zapinał gdzieś mniej więcej tutaj. E, bardzo mi się ten kombinezon podoba. Mimo tego, że to jest czterdziestka, zobaczcie, to tutaj tak w piersiach jest tego miejsca dosyć mało. Z tyłu to wygląda w ten sposób, więc widać, że tutaj tego luzu trochę jest, ale przez to, że jest to rozmiar trzydzieści, nie, czterdzieści, nie trzydzieści osiem, te spodenki są też trochę dłuższe i są luźniejsze. Mi się wydaje, że to lepiej wygląda.
Ale muszę się po prostu w tym jakby przejść, pochodzić i zastanowić, czy też nie będzie takiego czegoś, że wiecie, ja nogę podniosę gdzieś delikatnie i wszystko będzie mi tutaj widać, nie? Więc e, tak to z tyłu też się prezentuje. Całkiem fajny jest ten kombinezon, ale no muszę się zastanowić, czy też nie jest teraz w tej chwili na mnie za duży. E, bardzo mi się podoba po prostu na górze, jak też wygląda. No nie wiem, to w ogóle jakoś tak, tak, tak to widziałam, żeby sobie tak w wakacje śmigać. Torebeczka tutaj, słuchajcie, yy, przepasana i mogę biec gdziekolwiek. Nie ma kieszeni, szkoda. Mogły być kieszenie, ale materiał jest przyjemny, z tym, że tak jak mówię, on się prawdopodobnie będzie wygniatał, także taki kombinezon i tak jak Wam mówię, to są zaniżone raczej rozmiary, bo no tu trzydzieści sześć, tu czterdzieści, też szału nie ma, słuchajcie. Bo no czterdzieści dwa byłby za duży, ale, ale to jest taka czterdzieści, to myślę, że jest taki odpowiedni rozmiar jak na ten kombinezon. Jeszcze był taki chyba w moro. I ostatnia będzie sukienka, do której też miałam po prostu chyba z cztery podejścia. Sukienka e, przepiękna, absolutnie, która wyprzedaje się po prostu w mgnieniu oka i to mnie absolutnie nie dziwi, bo to są groszki czerwone, super, po prostu stylem e, troszeczkę z, jak Julia Roberts z Pretty Woman. Rewelacja jest ta sukienka, ja zamówiłam w rozmiarze czterdziestym, ona jest kopertowa, dlatego że po prostu mam wrażenie, że za bardzo mi tutaj obciska biust, że nie wygląda to tak swobodnie, że trochę mi za bardzo obciska brzuch. Nie wiem, jak będzie tutaj w tej sytuacji, to jest ostatnie moje podejście do tej sukienki, bo miałam już trzydzieści cztery, sześć, osiem i teraz czterdzieści. Więc jak nie będzie wyglądała tak, żebym po prostu powiedziała, że wyglądam jak milion dolców, to po prostu ją oddam i nie będę tam się już więcej nad nią zastanawiać. Mimo że sama w sobie mi się bardzo podoba, jest to materiał bardzo delikatny, taki mm, cieniutki, lekko prześwitujący niestety, ale ma cudowne detale, jeśli chodzi o, tutaj zobaczcie, rękaw. Takie wiązanie jest na kokardkę. Ona, tak jak mówię, jest kopertowa z takim dosyć dużym dekoltem. Ma tutaj e, taki paseczek, który po prostu przewiązuje się przez tutaj koło brzuszka, zaraz Wam pokażę, i tak to się mm, wiąże, także ona jest tak jakby w jednej, o tak, zobaczcie, to jak kamizelka wygląda. E, cudowna jest, naprawdę ta sukieneczka jest cudowna i cena też była atrakcyjna. Zaraz Wam powiem, powiem jeszcze, jeśli chodzi o skład, jak ona mm, wygląda. Jest to sto procent wiskozy, także tutaj na pewno ona będzie się gniotła, ale przez to też jest taka dosyć oddychająca. No nic, przymierzymy, zobaczymy, jak ona się będzie prezentowała. Dobra, mam na sobie tę sukienkę ostatnią i na pewno dużo lepszy jest to rozmiar czterdzieści.
Bo tak jak Wam mówiłam, on ma takie wiązanie kopertowe i jeśli tego materiału jest tutaj więcej, to wtedy dużo lepiej się też układa ten dekolt, bo możecie sobie właśnie to wszystko przysłonić, bo w rozmiarach mniejszych to po prostu wszystko mi się tu wylewało. Mimo że ja nie mam jakiegoś biustu nie wiadomo dużego, to po prostu teraz mogę to sobie tak fajnie związać i myślę, że dużo lepiej to wygląda. Tutaj też mam dużo więcej luzu. Sukienka jest przepiękna, jest po prostu śliczna. Jeśli chodzi o górę, to mi się tutaj wszystko podoba. Po prostu całe, no to kopertowe, kopertowy ten dekolt, rękawki, jest naprawdę cudowne. Ja teraz bardzo mocno ją związałam, ale tutaj wiadomo, można to robić w dowolny sposób. Tak jak Wam mówiłam, na zakładkę ją się tak w ten sposób zakłada. Tutaj ten, ten mały paseczek wkłada się mniej więcej na wysokości tutaj żeber i związuje. Także to może być też związane pod biustem, na pasie, z tyłu i tak dalej. I myślę, że ten rozmiar jest ok, ale tutaj jakby wszystko się też trochę obciska. Teraz Wam pokażę. Taka jest długość tej sukieneczki. I tutaj no niestety trzeba być idealnym albo założyć jakieś gacie, które wyszczuplają, bo no ja tutaj mam trochę wystający brzuszek i niestety to widać, więc się muszę nad tym zastanowić i też przez to, że tak mocno ją sobie mm, związałam, no to tutaj wszystko mi gdzieś tam się obciska. No nie wiem, muszę się zastanowić, czy tę sukienkę zostawić, ale ona mi się niesamowicie podoba i bardzo mnie kusi i ten rozmiar na pewno jest rozmiarem odpowiednim już, e, więc <laughs> na pewno już nie będę zamawiała ani większej, ani mniejszej, także też jeśli ją sobie zobaczycie, to bierzcie większą po prostu, bo moim zdaniem lepiej to wygląda, kiedy właśnie ten biust jest tak całkowicie przykryty, kiedy możecie to sobie sami jakby zrobić, a i tak zobaczcie, jak nawet sobie teraz poluzowałam, no to ten, ten dekolt robi się już większy i moim zdaniem nie wygląda to smacznie. No można tutaj jakąś agrafką czy czymś tam sobie przypiąć, tak początkowo myślałam, ale jak macie więcej materiału, to możecie więcej z tym pocudować. Uważam, że jest przepiękna, w ogóle ostatnio bardzo się polubiłam z kolorem czerwonym. Uważam, że fajnie w nim wyglądam, a już w ogóle na opaleniźnie ślicznie to wygląda. Zobaczcie, jeszcze z tyłu pokażę Wam, bo ona jest taka asymetryczna. Ma tutaj taki jakby ogon i ona tak się prezentuje. Kochani, to by było na tyle. To by były te sukieneczki oraz jeden kombinezon, jeden rodzyneczek, które chciałam Wam pokazać i zmierzyć. Dajcie mi znać, w czym Waszym zdaniem wyglądałam najlepiej, w czym Wam się po prostu podobałam, czy coś jest w Waszym guście. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania. Jeśli Wam się podobało, oczywiście w górę, jak nie, no cóż, to też w dół. Co jeszcze chciałam powiedzieć? O, że przede wszystkim <laughs> widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie. Pa, pa!
Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to. Just smile, cause I want you. Just smile, cause I need you to.